podobało, to zostawcie suba, subskrypcję. Bo powiem wam w tajemnicy, że na 10 subów jest specjał. Oki. Teraz jest grinka. Za niedługo się zacznie. Burning Can't of Fleeted Plant. Nie, dzięki. Later? Defense, dobra. Nie to. Dlaczego? Dlaczego? Op, op. Dlaczego? Dlaczego? Dobra. Leci. Najlepiej użył się tak. Nie no. Jakbym wiedział, że tutaj jest Strongs, który będzie mi dodawał dużo życia. Dobra. Ja mam helikoptera. Tak dawno mi się nie dało tego helikoptera zrobić. Dlaczego? Nie no. Dlaczego? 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 Haha. Dlaczego? Dlaczego? Mam 8. Dobra. Kolejna runda musi mi dać tak. Nie. Nie, niemożliwe. Też. Nie. Nie. Nie, nie. Nie, nie, no. Jeszcze raz. Czyli trzeba wejść w tego. Pum. Pum. Dobra. Start. Dun, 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 dun. Troszkę to kosztuje. Dobra. Runda to jak pierwsza runda. No nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie! Nie! Nie, la, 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 La la la. Dwa niebo wyskoczy żelazny. Żelazny youtuber. O nie, o nie, o nie. Szybko, szybko, szybko żelazny. Szybko żelazny. Szybko żelazny. Szybko żelazny. Szybko żelazny. Szybko na żelazny. Nie, nie, nie. Nie, nie. To zawsze jest takie trudne. No. O. O. Super baza. Super baza. Raz, dwa, trzy. Super baza. Super baza. Super baza, super baza. Super baza, super małpki. Pum, pum, pum. Ja na początku zbudowałem to. No i to był mój błąd. Ale tak właściwie to ninja, to ja tak mam tu dużo. Ja sobie gdzieś o, O, taki jeszcze jeden by się nie się zawsze przydał. Dlaczego nie biorę tego? Dobra. Kolejnym moim to będzie to. Za 2050. 25. Nie no, dlaczego wszystko nie? O, to jest w budowie, to się zepsuło. Chciałbym zobaczyć super małpkę, to tylko chciałbym zrobić coś. Gdzie tu są? O, tu są.
Tak to wygląda. Nie pamiętam, jak to robię, to chyba. Być. O tak. Nie mam za dużo. Może. Oni mi to niszczą. Gdzie ja tutaj mam? Gdzie ja tutaj mam fajnie? Tutaj jest A. Ja mam wszystkie upgrade. 2000. A w ogóle quizy. Mało, mało tego. O, 5, 5. Dobra, znajdzie się jakieś słabiutko. Easy tak. Jak widać, easy to jest łatwiej. A ja tam sobie easy program. Aha, czyli nie mogę. R. Po prostu będzie tak, że będzie aż tak szybkie. Czyli mam rozumieć, że tak dużo tu małpek nie można. Super małpki. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Dalej tu. Du, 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 ru, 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 ru. Shirap, lalika mentalika, du, dirap, kalika, tari, ta, da, du. Dlaczego to wszystko jest takie silne? Powiedzcie mi. No się. Nie. Nie. Wiem, że tu są moaby. Wiem, że na tej wodzie są moaby. Na tamtej, na naszej wodzie. Na wodzie są takie mocne moabki. Moaby. Moaby. Tak. Tyle. Tyle. Jest strasznie. O, fajnie, fajnie. Gdzie to? Dobra, dobra, dobra. A, już wiem dlaczego. Paszki, paszki.